Dzień dobry. Zaczynamy kolejny materiał. Materiał, który będzie jakby składał się z dwóch, z dwóch części. Pierwsza część, od której zaczynamy, to podsumowanie produktów yfood. Przetestowałem zestaw startowy, czyli pięć produktów, czy też pięć napoi yfood. Każdy z nich w innym smaku. Dobrze, to jak jesteśmy przy smaku, to z tych pięciu odrzuciłbym dwa, czyli odrzuciłbym kokos i czekoladę, pozostawił wanilię, banan i kawę. I gdyby była sytuacja taka, że zamawiam sobie teraz zestaw na przykład na miesiąc, żeby zastąpić jeden posiłek tym produktem, to zamawiam te trzy i je po prostu miksuję, żeby nie było takiej sytuacji, że w jednym produkcie jeden smaku, mamy go codziennie jeden smak i po tygodniu mamy go już powyżej dziurek w, w uszach, czy tam powyżej dziurek w nosie. Jeżeli chodzi o sam produkt, no to smakowo bardzo dobry. No taki fajny smakowy shake, smaki takie bardzo naturalne, nie czuć tam takiej, nie wiem, sztuczności tych smaków, smaki bardzo naturalne. Przetestowałem to w różnych konfiguracjach, czyli pierwsza opcja to jako
Nieoznakowani. B M W. Żerniki.
śniadanie czy lunch w ciągu dnia.
Przemysłowa.
Czyli że zjadałem albo w domu, albo w hotelu śniadanie, potem w okolicach tego drugiego śniadania czy lunchu wypijałem ten koktajl i zjadałem potem obiad, czy też obiado kolację. Drugie zastosowanie to w sytuacji, kiedy szedłem od rana na rower, miałem, czy też nie lubię jakby jeździć na rowerze mając obciążony żołądek, więc traktowałem to jako taki posiłek na rowerze. Czyli przed rowerem wypijałem kawę, zjadałem banana czy jakiegoś tam rogalika na słodko, żeby jakieś tam podstawową energię mieć i potem w trakcie tego, w trakcie tej przejażdżki rowerowej wypijałem ten napój. I trzecie zastosowanie tego produktu, również uważam, że bardzo fajne, to traktowałem to jako alternatywę do śniadania. Czyli w sytuacji, kiedy poprzedniego dnia zjadłem zbyt późno i obudziłem się rano i taki czułem się, że nie do końca wszystko strawiłem i nie miałem ochoty na śniadanie, albo po prostu mam czasami takie dni, że Tego poranek, no jakoś tak to śniadanie, muszę sobie odczekać chwilę, żeby, żeby to śniadanie zjeść, no to wtedy też jest to dobrym rozwiązaniem, no bo nie obciąża to żołądka, wypijasz koktajl i jest ok. Na pewno jest to produkt, który zapewniał mi takie poczucie sytości, bo jakby w dniach, kiedy go nie używałem, a sobie tam zrobiłem jakieś dni przerwy, żeby zobaczyć właśnie różnicę, a nie, że jadę pięć dni pod rząd, no to w sytuacji, kiedy nie miałem tego koktajlu, to miałem w ciągu dnia coś takiego, że no, czułem takie, takie, może brzydko nazwę to, ssanie, że coś bym zjadł, coś bym przekąsił, no i wtedy zaczyna się wymyślanie. A jak zaczyna się wymyślanie, to dobrze wiemy, jak to się kończy. Kończy się podjadaniem i dla takich osób jak ja, które mają tych kilogramów parę za dużo, nie jest to dobrym pomysłem. Więc tutaj ten yfood yy, się naprawdę sprawdził. Ale tak jak już mówiłem w poprzednim materiale, nie chcę zostać, czy też nie chcę ostatecznej decyzji podjąć, jaki produkt będę stosował, bo będę go stosował na pewno. Bo dla mnie to rozwiązanie jest bardzo w porządku, że ja sobie zabieram to do auta, zabieram to sobie na rower, mam to w domu, gdziekolwiek jestem, to mam i traktuję to jako alternatywę posiłku. Dla mnie jest to świetne rozwiązanie. Naprawdę bardzo mi to pasuje, bo przeglądając oferty w internecie, to są nawet takie rozwiązania, że ten jeden posiłek może Ci kosztować dziesięć do trzynastu złotych dziennie, czyli tak naprawdę jeden hot dog na stacji benzynowej, gdzie, o Jezu, hot dog dla mnie po prostu wzbudza we mnie agresję. Eee, dlatego postanowiłem sprawdzić też inne produkty. Eee, I tutaj jakby w rozmowie gdzieś tam w gronie znajomych, że coś takiego stosowałem, że chciałbym sobie to wprowadzić i tak dalej, eee, dostałem polecenie od osoby, która stosowała taki koktajl. Jaka to firma, podam w podsumowaniu e, materiału tego, o którym będziemy rozmawiać w drugiej części. Stosowała taki koktajl i stosując go regularnie i naprawdę trzymając się pe- pewnych zasad, e, a zaraz powiem jakich zasad, To przez miesiąc stosowania i zastąpienia jednego posiłku tym koktajlem zgubiła dziewięć kilogramów. Zasady: jemy śniadanie, czy też koktajl jest naszym śniadaniem, potem jemy jakąś przekąskę na zasadzie drugiego śniadania, czy też lekkiego lunchu i jemy coś, co jest obiadokolacją i trzymamy się zasady takiej, że główne posiłki kończymy spożywać o godzinie osiemnastej. Bo o godzinie osiemnastej nie ma spożywania żadnych posiłków. I tutaj przechodzimy płynnie do drugiej części materiału. Drugą część materiału, czyli stawiam sobie od pierwszego września trzydziestodniowe wyzwanie. W to wyzwanie będzie polegało na tym, że pierwszego dnia, czyli tego pierwszego września, czyli będzie to jutro tak naprawdę, bo dzisiaj jest środa, trzydziesty pierwszy, kiedy oglądacie ten, dzisiaj jest środa, kiedy oglądacie, czwartek, kiedy oglądacie ten materiał, jutro jest piątek, pierwszy wrzesień, wszystko startuje. E, czyli ważę się rano na czczo, e, mierzę się, jeżeli chodzi o obwód brzucha, zapisuję to sobie i startuję z trzydziestodniowym wyzwaniem. Moje trzydziestodniowe wyzwanie to jest zastąpienie jednego posiłku tym, e, shake'iem, czy też tym koktajlem. Mm. Bardzo dbanie o to, żeby ostatni posiłek jeść, e, do godziny osiemnastej. I kolejna rzecz, wprowadzamy aktywność fizyczną, ale nie na zasadzie takiej, że będę teraz chodził przez siedem dni w tygodniu na mordercze treningi, e, i one po prostu spowodują, że, że tą wagę zrzucę, tylko dwa razy w tygodniu aktywność fizyczną. W konfiguracji takiej, że na przykład jeżeli będę dwa dni jeździł na rowerze, no to mam zaliczoną aktywność fizyczną. Jeżeli nie będę jeździł na rowerze, to idę, żeby minimum dwa razy być, yy, na siłowni. Uruchamiam karnet od pierwszego września. Dwudniowa aktywność fizyczna, czyli albo rower, albo siłownia, albo rower plus siłownia, tak żeby dwa dni w tygodniu zapewnić sobie aktywność fizyczną. Co tydzień będę, yy, robił sobie taki raport, czyli e, znowu się ważył i mierzył. Gdzieś sobie to zapiszę, albo od razu na bieżąco będę nagrywał podsumowanie każdego tygodnia i potem na zakończenie tego wyzwania po trzydziestu dniach nagram odcinek jako podsumowanie. Pokażę Wam pomiary przed, pokażę Wam pomiary po, powiem, jakich produktów stosowałem, ile jakby godzin poświęcałem, czy tam jakie aktywności robiłem, no będzie to albo rower, albo siłownia. Takie całe podsumowanie i realnie sprawdzimy, ile udało mi się zgubić i czy w ogóle udało mi się coś zgubić. To może się okazać, że, że nie zgubimy nic, ale no raczej to taką opcję raczej wykluczam, więc robimy, zrobimy podsumowanie i sprawdzimy wyniki. Realnie. Z zapiskami pokazanymi przed, po, może nawet zrobię zdjęcie pierwszego dnia, zdjęcie ostatniego dnia. Bardzo jestem ciekawy wyników, więc już dzisiaj zapraszam Cię do tego, żebyś wrócił do tego materiału za te trzydzieści dni i zobaczył wyniki. Więc zaczynamy od jutra, od pierwszego września i widzimy się za trzydzieści dni. Znaczy, oczywiście zobaczymy się wcześniej, bo w międzyczasie będę nagrywał sobie inne materiały niezwiązane z, z tym wyzwaniem, ale widzimy się na pewno za trzydzieści dni, czyli za miesiąc, na podsumowaniu tego materiału i na podsumowaniu tego wyzwania z pełnym raportem z jego przebiegu. Bez znaczenia, czy on się uda, czy się nie uda. Jeżeli się <laughs> nie uda, będziemy szukać innych rozwiązań. Jeżeli się uda, no to może będziemy sobie kontynuować i, i, i no zobaczymy. Ok. W każdym bądź razie do zobaczenia za miesiąc.